I co? No, myślę, że bez większego ociągania weźmiemy misję 10.
Soon we will reach the lair of judgment. Temen-Negru will finally regain its full function and lead us into the demon world. The world where Sparda's power has been sealed. <laughs> And the one who will lift the incantation is you, his own son. It must be fate.
Does that woman really bother you?
What are you talking about?
Why didn't you kill her? Perhaps because she's your daughter? Did some pesky fatherly love get in your way?
That's none of your...
To further your study of the black arts, you sacrificed your loving wife to become a devil as well. Knowing this, I thought you'd be more useful to me. But I was wrong. No wonder your attainment of power is incomplete.
What about you? You're an incomplete being as well. Oh, both demon and human blood mingle in your veins.
Shut up. Now that the final door is open, I have no use for you.
Uhu, co za misja! Co za misja, a raczej jaka cutscenka. Vergil i Arkham doszli do pokoju ceremonial... W miejscu, gdzie ma być ceremonia odbyta, żeby złamać pieczęć, którą Sparda kiedyś tam dawno temu w trawie narzucił. I tak, no. Vergil zauważył, że dosyć niepokojącym zachowaniem Arkham, tak, nie wiem, spojrzał za siebie Zapewne wiedział, że chodzi o Lady. Ale tutaj jakby Vergil myślał, że tylko i wyłącznie Sparda jest tutaj, krew Spardy jest tutaj potrzebna, a raczej krew powiązana ze Spardą. Więc prawdopodobnie myślał, że Lady jest tylko i wyłącznie taką zbędną przeszkadzajką w ich planie. Więc jeśli dalej Arkham ma przeczucie, że to są problemy, że Lady jest dla niego problemem, to czemu jej w sumie nie zabił? No i jako że Vergil uznał, że Arkham jest już bezużyteczny, bo skoro pieczęć została już zdjęta, to po co trzymać takiego ciapaka u siebie w fam składzie? Postanowił, że po prostu go zdejmie z planszy i to właśnie zrobił. Ale czy na pewno? Ale o tym to już nie będę mówił. Skupmy się tutaj na tym, co się dzieje na ekranie. Mamy specjalną misję piątą, czyli to jest ta misja, o której mówiłem wcześniej. Dosyć niby prosta misja, ale jak widzicie, no, troszeczkę problemu mi sprawiła. Ze względu na to, że nie wiedziałem dokładnie, gdzie było rozstawienie tych wszystkich itemów. I tutaj normalnie mamy fragment niebieskiego orba, ale jako że już tą misję kiedyś jako że tą misję zrobiłem na jeszcze wcześniejszej sesji nagraniowej, która no delikatnie mi się zepsuła, musiałem nagrać to na nowo. Więc tak, no, jeśli już zdobędziemy czerwonego orba, znaczy niebieskiego orba, w zamian później otrzymujemy orba czerwonego. A tutaj normalnie stoi posąg, który wymaga od nas wbicia stylu daną bronią. W tym przypadku to gra chciała sprawdzić, czy będziemy w stanie ogarnąć, jak działa Nevan. Do końca gry będziemy mieli też dosyć dużo takich posągów, które będą sprawdzać nasze umiejętności.
I bang! Mamy tutaj kolejną sekretną misję, z którą też miałem delikatnie problemy. Wymaga ona użycia umiejętności, którą daje nam Devil Trigger Nevan, czyli możliwość po prostu latania. I ta misja polega na tym, żeby zdobyć w określonym czasie 40 czerwonych orbów. Ja oczywiście, jak lama, będę potrzebował kilka podejść, żeby to zrobić, ale ostatecznie udało mi się z lepszym lub gorszym skutkiem. Jak widzicie, tutaj delikatne nieogarnięcie z mojej strony sprawiło, że no, musiałem wyjść z misji, bo i tak, i tak już by mi się ona nie udała. Ale hej, to po prostu pokazuje, że nikt nie jest idealny. Każdemu może coś w grze nie wyjść. Ogólnie ta misja jest o wiele łatwiejsza, jak robicie New Game Plusa na innym poziomie trudności i już po prostu wcześniej zdobyliście maksymalny upgrade Devil Triggera. Głównie ze względu na to, że no, patrzcie też na to z tej strony, że jak używacie Devil Triggera, to ten pasek wam schodzi i macie określony czas latania, jak używacie Nevan. Dlatego były te białe orby tutaj, żeby zregenerować te nasze kulki, żebyśmy nie spadli na dół jak ciomajdy. Jakby mi się wydaje, że ze względu na to, że te kule były dosyć daleko od siebie rozstawione, mi się wydaje, że albo gra myślała, że będziemy musieli zrobić coś perfekto na styk ze standardowymi kulami, czyli z tymi trzema podstawowymi. Ewentualnie gra jakby od nas wymagała, żebyśmy użyli, żebyśmy kupili w sklepie rozszerzenie naszego paska energii. Ale hej, udało nam się pokonać Nevan. Zdobyliśmy zajebistą gitarę, która działa całkiem w pytę. Tutaj mamy przykład, czemu ja nienawidzę tych pieprzonych łuczników. Ale przynajmniej z bardzo dobrym riffem, z bardzo dobrą nutą pożegnaliśmy się z nimi. Tutaj mamy przykład tego, jak bardzo nieogarnięty jeszcze jestem z tym modem. Staram się jakby ogarnąć tą grę najlepiej jak mogę, a nie zawsze się to udaje.
Tutaj ładne techniczne zagranie. O, ładny doskok do przeciwnika z gitarką w pysio. Później nietoperki posłane w twarz. Nawet wzmacniacza nie potrzebowałem, żeby posłać go do piachu. Ale niestety wjebałem się w ścianę. Więc tak, my tutaj sobie chyżo idziemy przez pokoik i mamy czerwone drzwi znowu. Musimy znowu walczyć z pająkami, jak ja ich kurwa nienawidzę. Dodatkowo dochodzi wielki pająk, pajęczy boss. No w sumie to nie jest boss, ale zdecydowanie, no jak widzimy, większy, silniejszy i bardziej wkurwiający. Ale również bardzo podatny na ataki od ognia, więc mamy tutaj delikatną przewagę. I z tego co pamiętam, jak zabijemy te duże pająki, a nie, ogólnie jak zabijemy pająki z miecza, przekroimy je w pół, to wychodzą z nich małe pajęcze larwy. Ach. Te małe skurwysyny denerwują mnie gorzej niż domek w Karkonoszach zimą, nie? Bo tego normalnie się nie da zajebać, chyba że sobie stoicie z dalekiego dystansu i nakurwiacie z karabinków, nie? A normalnie jak, nie wiem, no chciałem tutaj użyć te tornada, gówno to dało. Jeszcze tutaj wielki pająk chciał się na mnie spryskać, chciał mi zrobić dosyć gęsty facial.
Na szczęście to się nie udało, bo no, to byłaby dosyć lepka sytuacja, a no, nie każdy lubi takie rzeczy.
Ale tak, to już był ostatni pająk w tym pokoju, z tego co pamiętam. Ej, nawet udało mi się trochę Devil Triggera zregenerować, zanim przeciwnik kompletnie zniknął. Powiedzieliśmy mu, co o nim myśleliśmy, a mianowicie to, że no. Co tu się kurwa <laughs> odpierdala, to ja nie wiem. Nie wiem, czy to jest jakiś bug powiązany z modem, czy to jest bug powiązany z portem kolekcji HD na PC. Ale nie oszukujmy się, takich sztuczek piłkarskich to nawet Ronaldinho by nie potrafił odjebać. Ale tak, no zmieniliśmy kierunek mostu, na którym jesteśmy i możemy teraz kończyć misję.
Well, that was quick.
That man. Did you kill him?
So what if I did? Woo! Come on. Ooh, I love a fast woman.
Shut up! He was obsessed with becoming the devil. So much he killed his own wife! For that he butchered innocent people too. He's the most vile kind of creature. To top it off, that filthy scum is my father.
Well, we have something in common. I have a dysfunctional family too.
And what would you know about family? You're a demon. This is my father. My family. This was all supposed to end by my hand.
Aren't you gonna shoot? <laughs> Well, that's a switch.
Just go. I don't care anymore.
Family, huh?
Więc tak, ta misja poszła nam dosyć dobrze. Otrzymaliśmy troszeczkę damage'a na pysio, ale jakby pod względem stylu, czasu przejścia, poszło nam całkiem spoko.